Jestem pewna, że znacie wszystkie Beethoveny, Reksy i Aleksy, więc mam dzisiaj dla Was top tylko troszkę mniej znanych filmów o psach. Chociaż lista w moim sercu jest dużo dłuższa. O sercu psa mówi się, że to jeden z najpiękniejszych listów miłosnych do ukochanego psa. Reżyserka żegna tu swojego fox terriera, a razem z nim kawałek siebie. I tak zwierzę na czterech łapach staje się tu przewodnikiem po ludzkim sercu. Zdarza się, że po odejściu psa trudno wrócić do normalności.
If we could bring him back, we would.
Tim Burton dobrze o tym wie. Jego bohater, pogrążony w żałobie po stracie Sparkiego, postanawia go ożywić i przeżyć z nim jeszcze jedną przygodę. A Burtonowi udaje się udowodnić, że miłość potrafi pokonać śmierć. Psy to nie ludzie, to zwierzęta, mówi bohaterka Jamnika. W świecie Todda Solondza, który prowadzi nas przez ludzkie losy, trzymając za smycz jedynego prawdziwie niewinnego bohatera, tytułowy pies wydaje się czymś znacznie więcej. Skoro to nie człowiek, to może anioł. Anielski jest też Gromit rasy Beagle, który z nadludzką cierpliwością przygląda się wszystkim głupotom Wallace'a i wyciąga go z największych tarapatów. I pomyśleć, że o mały włos Gromit byłby kotem, ale autorowi nie chciało się go lepić z plasteliny.
I don't think I can stomach any more of this garbage.
Exactly.
Same here.
Words out of my mouth.
Wes Anderson oddaje głos psom, a nam pozostaje szczekać z zachwytu. W zimnym świecie pozbawionym uczuć to właśnie psy okazują się najbardziej ludzkie. A jest tu ich całe mnóstwo. Odważne, waleczne i gotowe do miłości.
We'll find your dog.
Do zobaczenia na spacerze z pieskiem.
Wow.